Poseł Robert Telus jest synem żołnierzy Armii Krajowej, propagatorem kultu żołnierzy podziemia niepodległościowego, stanowiących opór sowietyzacji Polski, których historia nazwała wyklętymi. Organizując patriotyczne konkursy i festiwale dla dzieci i młodzieży, kultywuje historię naszego narodu. Zabiega o utrwalanie pamięci o ostatnim Zagończyku, majorze Henryku Dobrzańskim, Hubalu, który walczył i zginął tu, na opoczyńskiej ziemi. Szczególnie przemawiają do Roberta Telusa słowa papieża świętego Jana Pawła II, który mówił: Polska jest matką szczególną, niełatwe są jej dzieje. Jest matką, która wiele przecierpiała i wciąż na nowo cierpi. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej. Robert Telus wie, że każdy Polak to jego brat i wierzy, że mimo różnic politycznych i światopoglądowych można się nawzajem szanować i wspierać. Jest wielkim zwolennikiem budowania mostów, a nie stawiania murów.
13 października proszę Państwa o udział w wyborach i poparcie mojej osoby. Robert Telus.